Od pewnego czasu komisja wysyła sygnały do klientów tego rynku, którym jakby zwraca uwagę, że jest to działalność niezwykle ryzykowna. Zresztą niektóre firmy, które, biura maklerskie, które właśnie taką działalność prowadzą, zaczęły już wprowadzać z własnej inicjatywy drobnym drukiem pod spodem reklamy informację, że to jest produkt, który niesie ze sobą ryzyko. My chcemy, żeby klienci, potencjalni inwestorzy otrzymywali informacje, ile, ilu z klientów, którzy działali na tym rynku, poniosło straty lub miało zyski z tej działalności. Myślę, że to będzie takie najbardziej odpowiednie, a, najbardziej odpowiednia informacja, która powinna dojść do myślenia tym, którzy czasami bez żadnego jakiegokolwiek przygotowania a, zaczynają, powiem szczerze, grać hazardowo na tym rynku.